Kowski, Włodzimierz Szaranowicz. Zapraszamy na spotkanie towarzyskie. Juventus to klub nie mający sobie równych, jeśli chodzi o liczbę tytułów mistrzowskich. Tytuł mistrza Włoch zdobył łącznie aż 31 razy.
Chociaż z tych 31 tytułów dwa zostały anulowane po słynnej aferze w piłce włoskiej, ale to i tak bardzo dużo. Oprócz tego 9 razy Puchar Włoch, 6 europejskich pucharów i kilka superpucharów.
Zaczęło się. Rozpoczął Juventus. Evra. Sven Bender. Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. Błaszczykowski. Oddaje piłkę koledze. Shinji Kagawa. Marchisio. Evra. Pogba. Na chwilę traci równowagę po stracie piłki, ale na szczęście się nie przewrócił. Vidal. Patrick Evra. Ależ dośrodkowanie do Llorente. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Ilkay Gündogan. Cieniem na najnowszej historii Juventusu kładzie się afera To nie był udany wślizg i mamy rzut wolny.
Wznowili z rzutu wolnego. Ależ miał okazję, poprzeczka ratuje teraz ich przed utratą bramki. Evra. Marchisio. Andrea Pirlo. Pogba. Przy piłce Tevez. Lichtsteiner. Vidal. Udane podanie. Ładnie piętą dograł. Andrea Pirlo. Przy piłce Tevez. Ładne dogranie. No, może teraz. Jest okazja. Uderzenie poza bramkę.
Źle uderzona piłka.
Reus. Sven Bender. Marcel Schmelzer. Błaszczykowski. Broni, to jeszcze nie koniec akcji. Obrona wybija, będzie rzut rożny. Ależ się teraz popisał refleksem. Świetnie wyłapał. Jakub Błaszczykowski. Wymieniają piłkę między sobą. Piszczek.
No, próbuje wślizgiem. Vidal. Evra. Andrea Pirlo. Znakomicie w tempo. Uderzenie w stronę bramki. Piłka odbija się od zawodnika i opuszcza pole gry. I za chwilę Juventus z rzutu rożnego. I Błaszczykowski. Za moment Juve wznowi od wrzutu z autu. Chiellini. Andrea Pirlo. Odzyskali piłkę w środku pola. Pogba. Patrick Evra. Chiellini. Pogba. Blisko pole karne, może strzelać. Llorente. Dobre odebranie piłki bez faulu. Nie doczekaliśmy się bramek w tej pierwszej części spotkania.
Liebe Zuschauer, vergessen Sie nicht, dass Sie den Gutschein, den Sie am Eingang erhalten haben, in der Halbzeitpause an der Stadionbar gegen ein Getränk einlösen
Pierwsza połowa kończy się remisem i jestem ciekaw, jak sądzisz, czy w drugiej może być rozstrzygnięcie.
Wydaje mi się, że teraz obydwa zespoły powinny zagrać odważniej.
können. Vielen Dank.
Pokazały, że są w stanie zaatakować. Był problem ze skutecznością. Ja liczę na bramki.
Oto druga połowa spotkania. Marcel Schmelzer. Andrea Pirlo. Katastrofalne podanie, łatwa strata. Bardzo łatwo przejął je rywal. Łukasz Piszczek. Ładne dośrodkowanie. Lichtsteiner. Vidal. Marchisio. Błaszczykowski. Gündogan.
Jakub Błaszczykowski. Chyba nieczysta interwencja. Co zrobi sędzia? Może ten nowo wprowadzony zawodnik pomoże swojej drużynie w zwycięstwie. Mamy wciąż remis. I będziemy mieli wrzut z autu. Łukasz Piszczek. Piłka wyszła na aut, rozpocznie Juventus. Marco Reus. Gündogan. Dośrodkowanie. Vidal. Pereira. Chiellini. Llorente. Stracił równowagę po odebraniu piłki, no ale nie, utrzymał się na nogach. Dośrodkowanie zablokowane przez obrońcę. Łukasz Piszczek. Ładnie wymieniają podania. Reus ma wsparcie partnerów. Dobry przechwyt obrońców. Przy piłce Tevez. Vidal. Nuri Sahin. Jakub Błaszczykowski. Shinji Kagawa. Mamy out. Za chwilę wznowienie gry. I mamy zmianę.
Nuri Sahin. Piszczek. Poza boczną linią piłka. Będziemy mieli wrzut z autu. Sahin. Podanie po skrzydle. Będziemy mieli wrzut z autu. Trener decyduje się na zmianę. Już naprawdę niewiele do końca, tylko 5 minut i wciąż remis. Pogba. Vidal. Efektowne to zagranie piętą. Evra. Świetnie, z prawej strony pokazuje się partner z drużyny. Wspaniała wrzutka! Morata! No gdyby nie spudłował, a tak remis.
Wiedział, jaka ciąży na nim odpowiedzialność i to go chyba trochę zdeprymowało.
Nowy gracz na boisku, no i nadzieja na to, że to on może odmienić przebieg tego spotkania. Wciąż remisowo. Piszczek. Patrick Evra. Brawo, ładnie, piętą. Tevez. Wynik już się nie zmieni. Koniec meczu, który kończy się rezultatem remisowym.